No okej, to już pobieram przygotowanie. Teraz musicie zadbać o to, żeby mieć mimo wszystko wodę pod ręką, bo jak tyle będziecie gadali, to 40-45 minut na raz to może być ciężko.
Ja tu się na bieżąco nawadniam.
O, to dobrze. No dobra, to jak z tym prepem będzie dzisiaj wyglądało?
Chciałeś, żeby trochę szerzej to omówić, nie?
No dobrze by było, no.
No to polecimy sobie może po kolei. No to jeżeli na przykład chodzi o ten roczny, powiedzmy, interwał, no to no wydaje mi się, że to już można, znaczy no można to już mówić na pewno o akceptacji w jakiejś formie w tym aktualnym i poprzednim okresie, nie?
Mhm.
No a co za tym idzie, no to teraz po tej jakiejś tam reakcji popytowej na VWAP-ie, no tu też ten VWAP, znaczy roczny interwał jest o tyle ciężki do interpretacji, w sensie, że no tu już jakiś czas na tym VWAP-ie siedzimy, więc ciężko mówić o jakimś takim dynamicznym zanegowaniu. No natomiast na historii to później wszystko <laughs> lepiej wygląda, że to zanegowanie faktycznie, nie wiem, dzisiaj, jutro, pojutrze może nastąpić i ono faktycznie na wykresie będzie wyglądało później jakby faktycznie było dynamiczne, nie?
Mhm.
Więc no to o tym, czy to zanegowanie będzie dynamiczne, czy nie, to będzie można mówić za kilka dni, kiedy wystąpi bądź nie.
Znaczy, no tak, problem jest taki, że to są dniówki na tym, nie?
Natomiast
I to. <laughs>
no, dokładnie. A co za tym idzie, no to powiedzmy, że jeżeli hipotetycznie by tu gdzieś to zanegowanie nastąpiło, no to możemy się spodziewać cofnięcia do górnej bandy. No i teraz tak, idąc dalej, no, tylko że to cofnięcie do górnej bandy to na pewno było mocno utrudnione. Jeszcze biorąc pod uwagę.
Ale właśnie, wiesz co, bo tak się zastanawiam, bo jeżeli już tam abstrahując od tego, czy to jest roczny, czy to nie jest roczny, nie? I powiedzmy, że to jest jakiś wykres jakiegoś value, które nie wiemy co to jest, to wydaje mi się, że też można zawsze sobie, można się zastanowić, czy w takim ruchu mieliśmy dosyć dynamiczne wejście w strefę value, jesteśmy na VWAP-ie, tam dopiero powiedzmy 2-3 bary, 2-3 bary są w okolicach VWAP-u, no i zawsze też można sobie odpowiedzieć na pytanie, co w takiej sytuacji jest bardziej prawdopodobne, czy bardziej prawdopodobny jest góra, czy bardziej prawdopodobny jest dół.
No.
I jak byś na przykład z perspektywy tego rocznego do tego podszedł? Wydaje ci się, że to jest już moment, w którym trzeba patrzeć, że raczej kontynuacja w dół, czy jeszcze jest to moment, że po tym powrocie do value i zejściu na VWAP jeszcze gdzieś tam potencjał do tego, że przetestujemy górę, zanim zejdziemy na dół, jest na razie większe prawdopodobieństwo czegoś takiego.
Znaczy, no bazując na samym rocznym, to ciężko mi to powiedzieć, bo tu jest, powiem, no, za mało mam informacji, <laughs> żeby ci tą odpowiedź udzielić, ale no, Jeżeli, no.
Wiesz co, bo ja to podchodzę zawsze do tego w ten sposób, że przy takim pierwszym strzale tutaj jest jeszcze względnie wcześnie, tak? I tutaj co prawda można by powiedzieć, że się kisimy na tym VWAP rocznym, ale to jest dosłownie, no wiesz, gdyby to była, nie wiem, jakiś interwał dzienny i miałbyś raptem 3-4 świece powiedzmy wolumenowe tutaj dopiero, czy tam bary, no to można by było jeszcze powiedzieć, że to jest, jeszcze się nie kisimy, po prostu zeszliśmy i zobaczymy, co dalej, nie? I wydaje mi się, że im dłużej by po prostu gdzieś tam to przebywanie nad VWAP, jakieś próby nadbicia i kiszenia się tutaj, im dłużej byśmy w takim miejscu przebywali, tym uznałbym, że większa szansa na to, że raczej będzie nas ściągało w dół, niż pójdziemy w górę, nie? I ja zazwyczaj do tego podchodzę w ten sposób. Jeszcze jakiś pierwszy impuls, jesteśmy na VWAP, chwilę się zakisimy, no to gdzieś tam ten prawdopodobieństwo tego, że jeszcze pójdziemy, przetestujemy tą górę, zanim zejdziemy w dół, jest większe, ale im dłużej na tym VWAP siedzimy, tym, przynajmniej ja tak zawsze do tego podchodzę, nie? Tym większa szansa na to, że raczej będzie kontynuacja bez jakiejś tam próby testowania tego, no bo weszliśmy, dostaliśmy powiedzmy jakąś akceptację czasową w tym i wtedy można gdzieś tam iść dalej, nie? Bez jakiegoś powiedzmy wejście, impuls, pullback, utrzymanie i kontynuacja, nie?
A, no tak, no to ci nie zrozumiałem, bo myślałem, że na bazie tylko po prostu tego, co teraz mamy, nie?
A, okej.
Ale no tak jak mówisz, faktycznie, no jeżeli im dłużej tu będziemy, tym bardziej to gra na niekorzyść byczków, nie?
No tak.
I no, a teraz idąc dalej, no bo to tu się dopiero zaczyna tak naprawdę jakby no nieco bardziej klarować to wszystko, nie? No bo koniec kwartału i otwieramy się poniżej poprzedniego tak naprawdę, nie?
Mhm.
Już teraz. No i sytuacja jest mocno skomplikowana wobec tego. <laughs> Jeszcze biorąc pod uwagę, że również poniżej poprzedniego miesiąca, no to naprawdę nieciekawie teraz wygląda dla kupujących, nie? No bo sporo jest tych obszarów dość istotnych, które by trzeba było pokonać w drodze do tej powiedzmy górnej bandy, która by była teraz targetem, nie?
Mhm.
No w pierwszej kolejności to jest ta strefa, która się zbudowała dzisiaj na bazie i poprzedniego tygodnia, i poprzedniego miesiąca, i piątku, nie? Czyli ta strefa wygląda mega, mega solidnie i na pewno będzie bardzo oporować w przypadku jakichś tam kolejnych prób odwiedzenia jej, nie?
Mhm. No i overnight trochę to też potwierdza, nie? Ten impuls gdzieś tam to dosłownie gdzieś w tych miejscach to wyhamowało, nie?
No dokładnie, dokładnie, dokładnie. No i tak, no i powiedzmy, że okej, uda się przejść ten Uber zasięg, no to tam gdzieś powyżej znowu jest właśnie ta już dolna banda, raczej już poprzedniego kwartału dolna banda, nie? No, więc no sytuacja jest dla kupujących mega, mega niekorzystna na ten moment. I tak jak mówisz, no, że z tej perspektywy to ta kontynuacja w dół jest, wydaje się, no zdecydowanie bardziej prawdopodobna niż gdzieś tam próba jakiegoś pullbacku, mimo tego, że jesteśmy tak bardzo wyprzedani, nie, już.
Mhm.
No, więc tak naprawdę <clears throat> no tak naprawdę to o jakiejś formie pullbacku to będzie dopiero można mówić w zakresie tego poprzedniego miesiąca, nie? A do momentu, jak się utrzymujemy poniżej, no to jest cały czas ruch w dół łamany na jakaś forma konsolidacji, nie?
To na pewno. Mhm.
No i tak bym to w sumie na dzisiaj widział, już przechodząc do tego, jak to dzisiaj mam zamiar rozgrywać, jako po prostu linia na piasku, no to jest właśnie ta strefa, o której mówiliśmy, i granie na zasadzie powyżej, poniżej. Z takim jeszcze zastrzeżeniem, że to poniżej to niekoniecznie znaczy ruch spadkowy, bo to poniżej to może być właśnie jakaś forma balansu, nie? Między tą strefą a tymi ostatnimi dołkami. No dobrze by było, bo to by był całkiem szeroki balans, no ale to generalnie dalej byłby powiedzmy balans, nie? I no, czyli można powiedzieć, że w zakresie tego poprzedniego tygodnia, no, coś takiego, nie?
No dokładnie, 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 no.
Dopiero gdzieś tam po zejściu i utrzymaniu poniżej tego, no to pewnie dalsza kontynuacja gdzieś tam spadków w kierunku, no nie wiem gdzie. No w kierunku głównym dolnej bandy, ale no to na pewno nie dzisiaj, nie? <laughs> Znaczy w sensie rocznej, nie?
No właśnie. Mhm.
No bo tych targetów opartych na VWAP-ach, no to już brak, nie? Poniżej rocznego VWAP-u, no. No można by jeszcze celować w ten... A, dobra, jeszcze jest... A nie, dobra, już nie ma, bo mam tu jeszcze na wykresie, ale to przecież już jest poprzedni kwartał, więc już go tam nie ma. No tak naprawdę można by jeszcze celować w ten poprzedni VWAP, nie? No tak od biedy, bo tam też jest VPOC tego roku. No bez wątpienia to nie byłoby jakieś najgłupsze, nie? Jakaś reakcja tam.
Tak mówisz o tym 250, tak?
No.
Mhm. Co prawda ten strajk, co tam jeszcze jakiś czas temu o tym rozmawialiśmy na opcjach, to on już chyba sobie poszedł i go nie ma, ale gdzie to było?
No.
No tak, już tam to nie siedzi na tym 10. Ale gdzieś tam wciąż, no nawet czy to jest na 10, czy to jest na SPX na 210, czy na 200, no to to jest raptem 10 punktów z perspektywy rocznego, to tam niezauważalne tak naprawdę. A trudno się kłócić z tym, że faktycznie tu jest sporo tego, więc to mogłoby to wyhamować te potencjalne spadki, trochę mogłoby się tam to odreagować, z tym, że wydaje mi się, że to, co wciąż jest najistotniejsze, to jest to, co też wspomniałeś, czyli no trochę patrzenie na tę sytuację z perspektywy poprzedniego tygodnia, nie? Bo w okolicach górnej, jak i dolnej, no to można znaleźć sporo, sporo ważnych punktów odniesienia i trochę wydaje mi się, że to może być takie właśnie granie na to, którą stroną się wywalimy, nie?
No dokładnie, dokładnie. Właśnie dlatego też sobie w przygotowaniu napisałem, żeby gdzieś tam to mi nie umknęło, że tak naprawdę ten scenariusz utrzymania to nie jest równoznaczny gdzieś tam ze spadkami, tylko to jest spadki łamane na kurde się jąkam, na balans <laughs> i dopiero gdzieś tam poniżej tej tygodniowej to szukałbym jakichś tam możliwości gdzieś tam, wiesz,
Mhm. Grubszego.
no grubszej wyprzedaży, nie? A dopóki jesteśmy w zakresie, no to raczej gdzieś tam bym w pierwszej kolejności czekał na utrzymanie go, nie? Tego zakresu.
Plus taki, że to jest tak jak mówisz, to jest wciąż 40 parę punktów, więc tutaj też będzie to grać, nie?
No tak, no. To jest solidnie, także takie balanse to można grać.
Aha. I tam też jest jeszcze jedna kwestia, czyli pomimo tego, że tam te zasieki i później jest ten kwartalny, to ten kwartalny jest 70 punktów wyżej później, więc jeżeli by się udało dostać wyjście i utrzymanie nad tym powiedzmy 56-59, czy tej strefy tam powyżej 50, no to mimo wszystko intradayowo, jakby mieli, wiesz, cisnąć i dostać dopiero w łeb na poprzednim kwartale, no to będzie co grać też, nie? Więc o tym też w razie czego nie można zapominać, nie?
No tak. Z tym, że na przykład tą strefę, bo ja tu mam dwie podażowe, większą i mniejszą i pomiędzy nimi ja bym tych pozycji do góry jeszcze nie szukał tak naprawdę, bo kompozyt.
A ta 70 na czym bazuje? Jakiś stary?
No stary chyba, no, ale to jest też to miejsce, gdzie w zeszłym tygodniu tak reagowali.
Tak.
W piątek, no, gdzie tam też zanegowali. No i tam jest chyba też coś z opcji, bo to jest 376, nie, co tu jest? Nie, nie, sorry, nie, nie, to jest zaczepiony VWAP od ostatnich szczytów.
70. Okej.
W tamtym miejscu też.
No tak, no tutaj te reakcje w piątek, tak jak mówisz, tutaj było, to tam w tych okolicach gdzieś wyhamowaliśmy, z tym, że ja to, nie wiem, czy mi to zostało, tylko że mam bardziej właśnie jako neutralną i dopiero gdzieś tam wyżej miałem kolejną, no ale w każdym razie, no nie wiem, wydaje mi się, że jakby udało im się nabrać rozpędu, wyjść i utrzymać nad tym 59, to mogą chcieć później wyjść wyżej i przetestować szczyty z poprzedniego tygodnia i gdzieś tam pchnąć w kierunku tego, co się działo w okolicach tutaj, tego 410, bo tak naprawdę mieliśmy to urwanie, kiedy to było?
No i
Jakoś półtorej tygodnia temu i nie udawało im się wyjść nad te 410 i poszli niżej, więc wydaje mi się, że gdyby gdzieś tutaj utrzymali się nad tym 59 i 60 i gdzieś ta presja była utrzymywana, to pewnie gdzieś byłaby szansa na... Ale to pytanie, jak szybko też, nie?
no dokładnie, bo biorąc pod uwagę, gdzie jesteśmy teraz i co my robimy, to ten scenariusz chyba do zakładki science fiction ląduje.
Na razie tak.
<laughs> No i co? No i w sumie tak bym to mniej więcej widział. No, nie wiem, co tu jeszcze można dodać danych. A, jakieś są. ISM jest o 16 i jakiś, no i jakieś tam PMI mało ważne za 15.
PMI są. I to, co tam Łukasz też wrzucał na kanał Powell, nie o 17, ale to
No. 17, no.
już może będzie to jakieś godzinne okienko na w miarę ten spokojny handel. Z tym, że wiesz, co mnie martwi, jeżeli chodzi o dzisiaj, to jest to, że ta aktualna strefa dzisiejsza value jest mega chujowa z perspektywy prepa, nie? Bo na razie tutaj nic się nie spina, było to jebnięcie, które tak naprawdę wyrzuciło nas z tych 40 na dolną bandę z piątku. No i może gdzieś to się, nie wiem, podejdzie zaraz niżej i będzie można jakoś spróbować grać na kontynuację w kierunku 310, no ale zobaczymy, nie? Zobaczymy, co się... No bo z drugiej strony, jakbyśmy mieli jeszcze w overnightie zejść tutaj, miałaby być czapa i później powrót do piątkowego, gdzieś by się to pokryło, no to wtedy też można by było dostać setup na zagranie w tym kierunku longa, nie? Po zanegowaniu w tym miejscu, powrocie do dziennej strefy value, piątkowej strefy value, gdzieś tam kontynuacja do góry, może coś takiego. No w każdym razie dobrze było, żeby trochę się to zaczęło pokrywać z tym, co potencjalnie można tutaj wykorzystać jako punkt odniesienia, nie?
No tak, no biorąc pod uwagę, jak teoretycznie wyglądają zasięgi pomiędzy poszczególnymi strefami, to powinno być co grać.
No tak, tak.
Tego się trzymajmy.
Dokładnie tak. No dobra, coś jeszcze byś dorzucił?
No chyba już nie jestem w stanie, także nie.
No dobra, ktoś ma może... A, Marcin, chyba, nie wiem, czy jesteś tego na odsłuchu? Chyba tak. No dobra, to nie będę cię już tam wyciągał. No dobra, to co? To skoro tak to wygląda, to co? To zobaczymy, co przyniesie nam to otwarcie, w którym miejscu, jak ta dzienna będzie wyglądała. No i tak jak mówisz, miejmy nadzieję, że przy tych zasięgach, które tutaj są, to coś tam się uda z tego tortu jednak wykroić i wziąć dla siebie, nie? Także dzięki za prowadzenie i to. I słyszymy się na otwarciu.
Dzięki również, do później.
Na razie, hej.